Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko wszystkim <clears throat> we wtorek. Bardzo zimno dzisiaj. No ale cóż, końcówka zimy taka jest. Idziemy zobaczyć, co my tu mamy dzisiaj, czy nic nie mamy. Wczoraj słabiutko, a dzisiaj też chyba będzie słabiutko. A tutaj, o, ale butelek cały kosz. Chyba ten gościu pozbierał, poznosił to. Tutaj pusto, sam popiół. Chyba ani jednej nie zbierzemy dziś też. Wczoraj dwie znalazłem w pracy, tak. Tu ile puszek, ale nie sięgnę. <clears throat> Tutaj nie ma nic. Tu ładny widok, no ale nie sięgnę. Raz, dwa, trzy. Z pięć już widzę. W torbie to pewnie cała torba by była. No dobra, trudno. Nawet nie idę tam do chlewka, bo nie mam puszek. Ktoś sobie weźmie. Ładne niebo, słoneczko wschodzi. A tu opony, skrzynki. Nie ma żadnej puszki. Dobra, spadam do pracy chyba. Chodź, idziemy groszków nasypać. Chodź. Chodź. Chodź, idziemy. Bo mleko jest zimne w lodówce, to mleko w południe wam wleję, jak będziecie. Bo jak nie, no to nie. A tu rozsypało się. Ktoś rozsypał. Poprawimy to. Nasypiemy trochę. Dobra. Pies przyjdzie, zje. No jedz, jak chcesz groszków. Nie bój się. Co, mleko byś chciała? Zjedz, później będzie mleko. Teraz pójdę, to wystawię się, zagrzeję. O, pochrup trochę. A gdzie reszta kotów? Nie widać reszty kotów. Dobra, może przylecą. O, patrzcie, mleko to mleko. Trochę groszków zjadła. Teraz przyszłem, nalałem mleka, se popiję. Może reszta przyjdzie, to dopije, bo ona sama tyle nie wypije, chociaż niedużo wlałem. No. To jest kot, a nie niedźwiedź.
Dobra, niech se pije, idę sobie do środka, bo jest zimno jak nie wiem co. Zostawcie subika, łapkę w górę, piszcie komentarze. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Dużo zdrówka życzę i cześć.